Jeszcze biegnę, jeszcze ścigam, jeszcze gonię. Na ulicy nie oglądam się za siebie. Jeszcze skrzydła, choć zmęczone, chcą mnie donieść. Jeszcze we mnie trochę siły drzemie. Jeszcze czytam, jeszcze piszę, jeszcze tworzę. Swego pióra nie odkładam gdzieś na półkę. Jeszcze lecę, choć już ze mnie nie jest orzeł, co dogonić mógłby też jaskółkę. Bo zostało w nas coś jeszcze z tamtych lat, co nas niesie ponad życia wielkie fale. Tamten trzepak i gra w klasy dziadka sad, gdy nie chciało się na obiad wracać wcale. Bo została w nas ta kromka z cukrem pudrem, klucz na szyi i korale z jarzębiny i pytania, które zawsze były trudne, gdy niewinnie robiliśmy dziwne miny. Jeszcze patrzę, jeszcze widzę, choć już gorzej, jak odchodzą cienie gdzieś za horyzontem. Jeszcze wierzę, że niejedne drzwi otworzę, może trzecie, może nawet piąte. Jeszcze słucham, czy z oddali znów nadleci tamten głos, co zawisł kiedyś nad kołyską. Nic nie słychać, nic dziwnego, przecież dzieci już wyrosły dawno, ot i wszystko. Pozostało w nas coś jeszcze z tamtych lat, co nas niesie ponad życia wielkie fale. Tamten trzepak i gra w klasy dziadka sad, gdy nie chciało się na obiad wracać wcale. Bo została w nas ta kromka z cukrem pudrem, klucz na szyi i korale z jarzębiny i pytania, które zawsze były trudne, gdy niewinnie robiliśmy dziwne miny. Bo zostało w nas coś jeszcze z tamtych lat, co nas niesie ponad życia wielkie fale. Tamten trzepak i gra w klasy dziadka sad, gdy nie chciało się na obiad wracać wcale. Bo została w nas ta kromka z cukrem pudrem, klucz na szyi, korale z jarzębiny i pytania, które zawsze były trudne, gdy niewinnie robiliśmy dziwne miny.
I pytania, które zawsze były trudne, gdy niewinnie robiliśmy dziwne miny.
Jeszcze biegnę.
Zbyszek Brożek, twój prezent urodzinowy.